Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce w czytaniu dla singli na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie, w jakim znaku zodiaku jest Twój ascendent i księżyc. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane strzelce, czytanie miesięczne na uczucia dla Was będzie podzielone na trzy części. Pierwsza będzie dotyczyć, dotyczyć singli, którzy kogoś poznają, ale znajomość nie jest jeszcze związkiem. Druga część dla singli, w których życiu na ten moment nie ma nikogo perspektywicznego, a trzecią częścią będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do pojawiających się sytuacji, czyli swego rodzaju wskazówka dla Was na sprawy uczuciowe na ten zbliżający się miesiąc lipiec. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy do oczyszczania, tasowania i wykładania kart.
Moje kochane strzelce, wasz przekaz dla singli, którzy kogoś poznają, z kim się spotykają, kim są zainteresowani, to dziesiątka mieczy, siódemka kielichów, karta rycerza denarów. Jeżeli chodzi natomiast o singli, którzy na ten moment w swoim życiu nie mają nikogo perspektywicznego, czyli takich singli, singli, mamy tutaj kartę cesarzowej, dwójki kielichów i rycerza buław jako rada królowa denarów. Dobrze, rozpoczynamy wasze czytanie i zaczynamy sobie od singli, którzy już kogoś w swoim życiu mają, chociaż chyba nie jesteście pewni tej osoby, tak tutaj karty pokazują, moi kochani. Bo zaczynamy sobie dziesiątką mieczy, a dziesiątka mieczy to jest karta takiego troszeczkę przytłoczenia swoimi myślami, to jest karta bardzo często mętlików w głowie, yy, takiego poczucia, że dostaje zbyt dużo informacji, ale bardzo często ze sobą sprzecznych, że sytuacja jest bardzo niejednoznaczna. Ciężko sobie to wszystko poukładać, tak? Na czym my właściwie z tą, właściwie wy, na czym wy, kochani moi, yy, właściwie z tą osobą stoicie? O co w tym wszystkim chodzi? Tym bardziej, że obok jest siódemka kielichów, a siódemka kielichów to jest karta iluzji, to jest karta wielości opcji, to jest karta sprzecznych sygnałów. Tak, czyli raz dostaję to, raz dostaję to. Raz y, ktoś jest dla mnie miły, inicjuje spotkanie, stara się, a potem jakby człowieka podmienili. Potem jakby się nagle pojawiała inna osoba. Zdystansowana, bez pomysłu, bez planu, yy, zaprzeczająca jakimkolwiek wcześniejszym ustaleniom, obietnicom, deklaracjom. Siódemka kielichów bardzo często też mówi, jeżeli chodzi o znajomości, że ktoś się zachowuje, jakby był wolny, tak? Czyli jeszcze nie do końca, nie mamy takiej pewności, że on się zamyka na inne możliwości, na inne opcje. Daje sobie bardzo dużo wolności, bardzo dużo przestrzeni. Jeżeli coś robi, to nam się z tego, właściwie wam się z tego nie tłumaczy. Czasem na przykład nie wiecie, co się z tą przez jakiś czas, przez część dnia na przykład z tą osobą dzieje. A jeżeli dostajecie na przykład jakieś informacje, to z jakiegoś powodu im nie ufacie. Albo dla was one są po prostu niespójne, bo o tym mówi takie połączenie kart. Um, karty też mogą jeszcze, zaraz wam powiem jeszcze jedną rzecz. Um, natomiast najpierw sobie przeanalizujemy ostatnią energię i to jest rycerz denarów. Rycerz denarów to jest karta planów na przyszłość, pomysłów na przyszłość. Bardzo często to też jest karta konkretnych działań związanych, nie tylko kombinowanie, planowanie, ale faktycznie konkretne działania. I teraz wam powiem tak. Karty też połączenie siódemki kielichów plus rycerza denarów może mówić o tym, że w tym miesiącu ktoś wam daje wybór, ale z waszej perspektywy oprócz tego, że daje wybór, to poniekąd troszeczkę próbuje was przekonać do podjęcia jakiejś konkretnej decyzji. Może być też tak, że w tym miesiącu postanowicie gdzieś razem pojechać, coś fajnego razem zrobić, ale będziecie mieli takie poczucie, że ktoś ma pewne konkretne oczekiwania i nawet jeżeli daje wam wybór, to wskazuje wam konkretny, konkretną decyzję, konkretną opcję.
Jeżeli chodzi o ten miesiąc, karty też mogą tutaj pokazywać, że w tym miesiącu faktycznie może pojawić się pewnego rodzaju przełom, jeżeli chodzi o rozmowy na temat rozwoju tej relacji, na temat przyszłości. Może być tak, że pojawi się jakaś deklaracja albo plan jakiś, myślę, że to nie będzie bardzo długoterminowy, tak, tylko albo na najbliższe jakieś pomysły, co stąd dalej z tą relacją, albo na zrobienie czegoś wspólnie, albo w rycerzu denarów ewentualnie o waszych oczekiwaniach względem tej relacji. Natomiast wiecie co? Nawet jeżeli padną jakieś słowa, deklaracje, dziesiątka mieczy plus siódemka kielichów może wskazywać na to, że wy nie do końca będziecie im ufać. A poza tym z jakiegoś powodu mamy tutaj rycerza, a nie na przykład króla. Może być też tak, że wy już się nauczycie, że osoba, którą tutaj poznajecie, dużo planuje, dużo kombinuje, dużo myśli, niby potem robi coś w tym kierunku, ale nie zawsze potrafi mm, poświęcić temu tyle czasu i się temu tak poświęcić, żeby to po prostu sfinalizować, tak? Więc dużo pomysłów, dużo kreatywności, czasem nawet są podejmowane jakieś działania, żeby coś się udało, a potem tak jakby ktoś no, odpuszczał bardzo, tak? Także tak jak mówię, no co do tego miesiąca dla relacji, no tak naprawdę dopiero rodzących się, powstających, powiem tak, no sama w sobie dziesiątka mieczy już tutaj może wskazywać na to, że jesteście dosyć nieufni, tak, że, że trudno wam sobie pewne rzeczy poukładać, no szczególnie tak jak mówię, z tą połącze-, w tym połączeniu z tą siódemką kielichów, czyli kartą wielości opcji, takiej iluzji, jakichś gierek, tak, bardzo często może też jakichś tam prób manipulacyjnych troszeczkę. Wy też możecie mieć poczucie, że, że ta osoba, są momenty, w których jeżeli wy się denerwujecie, to ona wam mówi wszystko to, co chcecie powiedzieć, a potem totalnie jakby sytuacja, jak emocje opadną, to, to ta osoba no, trochę chce, trochę nie chce. Chociaż tak jak mówię, no w tym miesiącu y, jakiś wspólny pomysł na przyszłość albo na zrobienie czegoś fajnego razem, albo jakieś tam nieśmiałe pomysły na to, w jakim kierunku ta relacja ma iść, się pojawią. Tylko pytanie, tak jak mówię, czy wy temu ufacie? Dobrze, zobaczmy sobie, moi kochani, co nam jeszcze, o co chodzi z tym rycerzem monet, tak? Dlaczego on się tutaj pojawił? O co chodzi z tymi planami? Czego te plany dotyczą? Bo pozostałe dwie energie dla mnie jasne. As buław i król mieczy. As buław, moi kochani, to jest karta bardzo często nowych pomysłów, nowych inicjatyw, takiej też energiczności. Bardzo często to też jest inicjowanie bliskości fizycznej. Natomiast obok mamy króla mieczy. Król mieczy jest energią, bo może mówić o mężczyźnie z trygonu powietrza, czy bliźnięta waga wodnik, ale niekoniecznie. Bardzo często też pokazuje po prostu mężczyznę komunikatywnego, takiego e, też kreatywnego, ale bardziej w, jeżeli chodzi o swoje sprawy zawodowe. Natomiast w życiu prywatnym to jest mężczyzna zdystansowany, chłodny, czasem nieśmiały, trochę nieufny, taki też trudny, jeżeli chodzi o wyrażanie swoich myśli i swoich emocji. No niedostępny trochę bym powiedział emocjonalnie, mówiąc wprost. Natomiast o czym może świadczyć to połączenie kart? Karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu faktycznie ten mężczyzna sam może wychodzić z inicjatywą, jeżeli chodzi o jakieś wspólne działanie, projekty, pomysły na przyszłość. Um, natomiast powiem tak. Możecie być trochę zaskoczeni, no bo to jednak Król Mieczy. Um, ale to nie zmienia faktu. I jeszcze jedna rzecz. Karty też mogą pokazywać, że mężczyzna, jeżeli wcześniej pomiędzy wami nie było bliskości fizycznej, w tym miesiącu może się ten temat pojawić, może się pojawić inicjatywa ze strony tego mężczyzny. Jeżeli była, to karty mogą tutaj pokazywać, że ten mężczyzna w tym miesiącu będzie oczekiwał tej bliskości więcej. I karty też mogą pokazywać, że po to, żeby osiągnąć pewne swoje cele, tak, zrealizować jakieś swoje potrzeby, ten mężczyzna może wykazywać się wyjątkową jak na siebie kreatywnością. Tylko, tak jak mówię, pytanie, czy to będzie oznaczało jego zaangażowanie. I karty też mogą tutaj wskazywać na to, że możecie mieć wrażenie, że ten mężczyzna no, coś jeszcze kombinuje, tak, że, że w siódemce kielichów może chce was troszeczkę tutaj yy, obłaskawić, troszeczkę was do siebie przekonać, ale niekoniecznie to musi być coś yy, no, takiego znaczącego dla niego, tak? Jakieś tam deklaracje mogą tutaj padać, on się może tutaj faktycznie w momentach dla siebie, no, w których będzie miał coś do ugrania, robić w tym kierunku, tak, odpowiednio, natomiast pytanie, czy to będzie po prostu oznaczało stałe stanowisko, czy też po prostu taką gra, grę w danym momencie na swoją korzyść. No natomiast, tak jak mówię, no pozytyw jest taki, że widać w tym miesiącu zdecydowanie więcej jego inicjatywy, kreatywności. Ja bym się też nie zdziwił, gdyby tutaj faktycznie dał wam wybór na temat na przykład jakiegoś wspólnego wyjazdu, albo żebyście gdzieś razem wychodzili. Może być też tak, że ten mężczyzna gdzieś tam w tym miesiącu będzie taki bardziej żywiołowy, bardziej spontaniczny, co też was może zaskoczyć. No jeżeli wcześniej o to walczyliście i chcieliście, żeby był bardziej spontaniczny, bardziej tutaj na co dzień robił coś miłego w waszym kierunku, to faktycznie tak będzie, ale no pytanie też w połączeniu z pozostałymi energiami, czy to nie jest tak, że <clears throat> wy macie wątpliwości, czy ten mężczyzna po prostu faktycznie tego chce i coś sobie przemyślał, czy on to po prostu robi dla y, świętego spokoju albo dlatego, żebyście no po prostu nie denerwowali się na niego, tak żeby nie zaogniać sytuacji pomiędzy wami. Czy to jest wszystko w gestii jego chęci, czy to nie jest częściowo tak, że po prostu no, wie, że jeżeli czegoś nie zrobi, to będziecie niezadowoleni.
Jeżeli chodzi natomiast o singli, którzy na ten moment nikogo nie poznają, z nikim się nie spotykają, nikim nie są zainteresowani, mamy cesarzową, dwójkę kielichów i kartę rycerza buław. No coś się zaczyna, moi kochani, w tym miesiącu dziać. No trzeba to powiedzieć głośno. Karta cesarzowej jest to karta kobiecej pewności siebie, decyzyjności, takiej podmiotowości, takiej świadomości własnych atutów, ale też czasem ograniczeń i też chęci do tego, żeby kierować swoim życiem świadomie według własnych potrzeb. I też bardzo często cesarzowa, jako że jest pokazana jako kobieta przy nadziei bądź matka, czego potrzebuje bezpieczeństwa, stabilizacji, takiej pewności. Obok natomiast mamy dwójkę kielichów. Dwójka kielichów to jest karta spotkań, to jest karta y, flirtów, emocji dobrych, dzielenie się dobrymi emocjami. Bardzo często to jest karta randek i to też jest karta y, bardzo często pokazująca już nawet jakieś wyznania bądź deklaracje, jakieś obietnice. Natomiast ostatnia energia to jest rycerz buław. Rycerz buław bardzo często osoba, mężczyzna z trygonu ognia, czyli barana, lwa lub strzelca, ale niekoniecznie. Bardzo często pokazuje mężczyznę, który ma w sobie bardzo dużo takiej, takiego uroku, charyzmy, siły przebicia, energiczności. Jest też bardzo często w taki sposób taki tradycyjny, mm, atrakcyjny, tak, czyli no taki męski i tak dalej. Bardzo często też pokazuje mężczyznę, który mm, potrzebuje cały czas sobie też udowadniać swoją atrakcyjność, wolność i tak dalej. Może być troszeczkę, powiedziałbym, no nawet nie troszeczkę, tylko troszeczkę bardzo, pewnego rodzaju wyzwaniem, <clears throat> jeżeli chodzi o budowanie czegoś stałego. <clears throat> Przepraszam. Dlatego, że tak jak mówię, no rycerz buław bardzo często pokazuje takiego mężczyznę, który jest adora- potrafi adorować, potrafi ten swój urok osobisty wykorzystywać, ale nie zawsze w tym wszystkim jest po prostu stały. Bardzo często pokazuje na przykład taką postać epizodycznego jakiegoś kochanka, tak, jakiegoś letniego romansu, tak. Dopytamy sobie o niego, tak naprawdę. Dopytamy sobie o niego, bo pozostałe dwie energie, znaczy jeszcze byśmy o dwójkę kielichów zapytali. Wiecie dlaczego? Dlatego, że dwójka kielichów może zarówno oznaczać nową osobę, jak i może oznaczać osobę wracającą z przeszłości. Tak, bo dwójka kielichów bardzo często to też jest karta próby bądź prośby o kolejną szansę. Dłoni podanej na zgodę. Dobrze. Zapytajmy sobie najpierw o rycerza buław. Co to za postać się tutaj u was pojawia? Ale wiecie co, widać, że wy wiecie, czego chcecie i że mm, będziecie też świadomie chcieć kierować tą znajomością i też nie Rycerz mieczy. Rycerz mieczy, moi kochani, bardzo często, no po raz kolejny mamy postać rycerza, tylko że innego trygonu. Może to być osoba, która y, szybciej, ty, tylko że inny trygon, bo trygon powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik. Natomiast bardzo często to jest osoba, która bardzo mocno idzie za swoimi pierwszą myślą, za popędami. Czasem szybciej myśli, yy, przepraszam, robi niż myśli. Nie zawsze ma przemyślane pewne działania. Czasem to też jest osoba, która no tak komunikacyjnie bywa trudna, tak? W jednej chwili jest bardzo miła, później może się szybko denerwować. Yy, I też to może jeszcze zapytamy o dwójkę kielichów, bo już mam tutaj, to też jest pewnego rodzaju wskazanie. Co oznacza dwójka kielichów? Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy to karta mętlików w głowie, mówiąc wprost. Czasem takiego poczucia, że za dużo mamy sprzecznych ze sobą sygnałów. As buław bardzo często mówi o bliskości fizycznej, mówi też o takiej kreatywności, świeżości, ale wiecie co? W całości tego przekazu karty tutaj mogą wskazywać tak. Pierwsza rzecz, osoba, która faktycznie próbuje do was wracać z przeszłości. Bardzo prawdopodobne, że albo ktoś, kogo wcześniej już poznawaliście, albo z kim, z kim próbowaliście się związać, ale wcześniej nie wyszło. Może być tak, że tutaj będzie się do was odzywał ponownie i próbował swoich szans. Ale ja bym się tutaj nie zdziwił. Poza narobieniem wam trochę mętlików w głowie, w kar- karta cesarzowej bardzo często mówi o kobiecie zdecydowanej, wiedzącej czego chce, więc tym bardziej, że na doprecyzowaniu do tego rycerza, rycerza buław mamy rycerza mieczy, a karta rycerza mieczy bardzo często mówi o osobie, no, której na przykład jeżeli coś się nie spodoba, to zachowuje się w sposób taki niezbyt fajny, tak? Może tu, też tutaj, yy, przy, jeżeli sytuacja nie idzie po czyjejś myśli, po myśli tego rycerza buław, no to po prostu w rycerzu mieczy reagować nerwowo, tak? Nawet gdzieś tam też, jeżeli chciałem dobrze, chciałem nam dać szansę, ale jeżeli mnie nie chcesz, no to trudno, tak? No, y, liczyłem, że jeszcze coś się może między nami wydarzyć, tak, może udać. No ja y, przynajmniej mam czyste sumienie, że spróbowałem, że powiedziałem to, co miałem powiedzieć. No to jest trochę taka energia, tak? A później jak się nie udaje, no to też mogą padać pewne słowa. Y, natomiast jeżeli chodzi o tą sytuację, tym bardziej, że tutaj mówię dziesiątka mieczy na wstępie, hmm, w połączeniu z tą dwójką kielichów też można tutaj wskazywać na to, że, że to może być osoba, z którą i tak już macie, mieliście w przeszłości może jakiś mętlik w głowie, tak, i która wracając do waszego życia, prosząc o kolejną szansę, no wywołuje w was pewnego rodzaju taką, no pozycję obronną to byśmy mieli inną energię, ale mm, pewnego rodzaju dyskomfort, o tak myślę, że to będzie adekwatne słowo. Natomiast yy, te karty też mogą przynosić Potencjalnie nowe znajomości, tylko powiem tak, od początku możecie mieć wątpliwości co do tej nowej osoby, czyli ktoś próbuje, z jednej strony to połączenie kart może mówić o czymś fajnym, wiecie o czym? Że przypuśćmy ktoś próbuje wam się przypodobać, próbuje tutaj was y, sobą oczarować, próbuje was tutaj poderwać, jakiś flirt, komplementy i tak dalej. Kto nie lubi komplementów? Umówmy się, kto nie lubi się podobać, dlatego wy tutaj możecie być w karcie cesarzowej. Natomiast powiem wam tak, może być tak, że o ile sama adoracja czyjaś wam się może podobać, o, dru- o, o tyle możecie tutaj dochodzić do wniosku bardzo szybko, że to nie jest ktoś dla was. Dlatego, że tak jak mówię, dwójka kielichów fajnie, bo randka, bo y, miła atmosfera. Ja wam powiem tak, dla, pierwsze wasze wątpliwości może budzić to, że ktoś zbyt szybko może tutaj na przykład mówić takie rzeczy, których się na początku nie mówi. Gdzieś tam coś deklarować, obiecywać, tak? Ale wy możecie po prostu czuć, że to jest nieszczere. No bo dziesiątka mieczy. Czemuś nie ufamy. Czyli przypuśćmy, spotykacie jakiegoś nowego mężczyznę, tak? Zaczynacie z kimś pisać i ktoś bardzo szybko zaczyna się przed wami otwierać, ale w taki sposób, który budzi wasz dyskomfort, tak? Zaczyna tutaj yy, komplementy fajnie, ale z drugiej tu też może być pewnego rodzaju za dużo, tak? Możecie tutaj odczuwać taki, swego rodzaju taki love bombing, tak? Czyli jedno spotkanie albo chwilę rozmawiacie, a ktoś nagle, a bo ty mi się tak podobasz, a bo ty z tobą to ja bym coś tam, a no yy, widoczni twoi byli to w ogóle nie, nie byli w stanie tutaj cię docenić, ja to bym y, cię na rękach nosił. No to takie są teksty, wiecie, które mogą budzić pewnego rodzaju wątpliwości, czy ktoś po prostu nie jest jakiś taki chwiejny emocjonalnie na przykład. I tak łagodnie myślę, że to nazwałem. I czy ktoś no, też ma wszystko odpowiednio w głowie poukładane. No i karty też mogą tutaj pokazywać, że od początku możecie wyczuwać, że coś się za tym kryje i ta druga osoba ma pewien konkretny cel, że was bardzo szybko może tutaj chcieć do siebie przekonać, bo w ten sposób coś ma do ugrania. No mamy w jednym czytaniu tak naprawdę, moi kochani, rycerza buław i asa buław. Buławy, działanie, bardzo często potrzeby fizyczne, bliskość fizyczna. Czyli trochę takie, no poczaruję, poczaruję, może się uda cza- i mm, cel uświęca środki. Ale powiem tak, bardzo prawdopodobne, że wy już jesteście za mądrzy na takie rzeczy też. No karty pokazują, że od początku wy możecie mieć takie podejście, no Na samym początku może być miło, ale później gdzieś tam możecie zauważyć pewne kolejne rzeczy, które będą wam dawały do myślenia i powodowały raczej pewnego rodzaju, rodzaju dyskomfort. I karty też mogą pokazywać, że też od samego początku, szczególnie z czasem, widząc y, działanie tej osoby, jakieś jej takie niezdrowe y, nastawienie do was, takie niezdrowe nawet bym powiedział, y, mam nadzieję, że to nie, nie, nie będzie słowo takie do cenzurowania, podniecenie waszą osobą, może budzić was dyskomfort. To też z waszej perspektywy może być chęć przyspieszania pewnych rzeczy, które powinny dziać się bardziej naturalnie. I taki trochę powiedziałbym to, no to połączenie kart może świadczyć o jakimś takim końskim podrywie. Inna sprawa, że możecie sobie od początku też weryfikować dojrzałość tej osoby. Bo możecie też bardzo szybko odkrywać, że ktoś wam coś mówi, a potem o tym bardzo szybko zapomina. Co też jest, wiecie, bardzo zastanawiające. Dobrze, a jeżeli chodzi o kartę Radę, to mamy tutaj kartę Królowej Denarów. A Królowa Denarów to jest karta y, kobiety z trygonu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. Dla was albo to może być energia wspierająca, tak, czyli na przykład kobieta, mama, siostra, przyjaciółka y, i to może być osoba, która w tym miesiącu może was wspierać w tych wszelkich sytuacjach, które będą się działy, tak, czyli tutaj pewnych rozterkach nad tą znajomością, która się tutaj y, tworzy. A po drugiej stronie nad tymi flirtami, amorami, mm, próbami podrywu, tak, w stosunku do was, to może być też taka osoba, która będzie wam pomagała troszeczkę sobie pewne rzeczy w głowie poukładać, spojrzeć na pewne rzeczy z innej perspektywy, albo po prostu będzie taką waszą powierniczką. Natomiast ta energia, gdyby to miała być energia wasza, może pokazywać, żebyście byli taką królową pentakli. A królowa pentakli jaka jest? Bardzo często mówi o kobiecie praktycznej, pragmatycznej, myślącej bardzo mocno o swojej przyszłości, starającej się być zawsze o jeden krok do przodu i też takiej odpowiedzialnej za siebie. Bardzo często to też jest kobieta, która ym, stara się kontrolować swoją sytuację. Nie, taka jest bardzo uziemiona, nie daje się porwać e, pewnego rodzaju takim niezdrowym, e, no tak jak mówię, emocjom albo czyimś tutaj zagrywką, emo, zagrywką emocjonalnym, jakimś tutaj manipulacją, tylko potrafi tutaj nad tak naprawdę całą sytuacją wokół siebie mieć kontrolę. Także tutaj karty wskazują, że jeżeli chodzi o ten miesiąc, żeby być taką królową denarów. Kobietą, kobietą, która potrafi tak naprawdę kontrolować to, co się dzieje, jeżeli chodzi o jej życie, w tym jeżeli chodzi o jej relacje.
I tak tutaj, jeżeli chodzi o tą sytuację, też trzymać i po jednej, i po drugiej stronie. E, trzymać rękę na pulsie, stawiać na swoim, potrafić tutaj mówić o swoich potrzebach, o swoich oczekiwaniach, nie godzić się na to, czego nie czujemy, myśleć, podejmując pewne decyzje, myśleć w kontekście swojej przyszłości. Widzę potencjał, nie widzę potencjału. Jeżeli tutaj za dużo jest mętliku, kombinacji, wydziwiania, tym bardziej, że popatrzcie, i po jednej, i po drugiej stronie pojawiły się dziesiątki mieczy. Widać, że będziecie dużo analizować w tym miesiącu, jeżeli chodzi o, o sprawy sercowe. Ale też jeżeli chodzi o królową denarów, to jest kobieta, która często zamiast siedzieć, myśleć, kombinować, nie widząc ku temu sensu, po prostu działa, tak? Robi to, co do niej należy. I jeżeli chodzi o ten miesiąc, jeżeli czegoś nie czujecie, to, nie się, to, to energie tutaj pokazują, żeby nie siedzieć i się nie martwić, nie, nie analizować na wyrost, szczególnie jeżeli nie macie wpływu na czyjeś zachowanie, czyjeś działania. Widzi, nie widzicie w czymś potencjału, nie ma się co przy czymś, przy kimś upierać. Bierzcie odpowiedzialność za swoje życie, za swoją teraźniejszość, za swoją przyszłość. Nie bójcie się czasem podejmować trudnych decyzji, które mogą doprowadzić do tego, że wy no nie dacie się po prostu zmanipulować, nie, nie wejdziecie w coś, co dla was nie będzie dobre. Moje kochane strzelce, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca, słyszymy się niedługo, pozdrawiam. MarchMan Tarot.